Nie możesz schudnąć, masz silne wahania energii w ciągu dnia, uczucie senności i silną ochotę na coś słodkiego. Robisz badania krwi. Diagnoza? Insulinooporność. Czym jest, jak sobie z nią radzić i czy konieczne jest działanie farmakologiczne? Czy to diagnoza na całe życie, czy może tylko sygnał od organizmu, że coś jest nie tak w Twoim stylu życia? Insulinooporność to zaburzenie zdrowotne, z którym zmaga się coraz więcej osób. I choć objawy są podobne, to przyczyn może być naprawdę wiele. W zależności od przyczyny różnić się nieco będzie również strategia działania, choć pewne elementy zawsze będą wspólne. Ale zacznijmy od początku. Insulina to hormon anaboliczny, produkowany przez trzustkę, a dokładniej przez komórki beta wysp trzustkowych. Kiedy jemy węglowodany, nasz poziom glukozy rośnie, a na skutek tego zostaje wydzielana insulina. Głównym zadaniem insuliny jest wprowadzenie glukozy do naszych tkanek. Dzięki insulinie glukoza jest dostarczana do mięśni oraz wątroby, gdzie gromadzona jest w postaci glikogenu. Jeżeli magazyny w wątrobie oraz mięśniach są pełne, wtedy nadmiar glukozy może zostać odłożony w postaci tkanki tłuszczowej, na przykład na skutek tak zwanej lipogenezy de novo. Jednym z najczęstszych stanów związanych z deregulacją lipogenezy de novo jest insulinooporność, czyli stan, w którym komórki nie reagują na normalne działanie insuliny. Patogeneza insulinooporności jest procesem złożonym. Sugeruje się, że rozwój insulinooporności wiąże się z kilkoma czynnikami genetycznymi i środowiskowymi, które to mają wpływ na wydzielanie i działanie insuliny oraz receptorów insulinowych. Wrażliwość na insulinę, o której często mówię na tym kanale, i stan pogorszonej wrażliwości na insulinę, czyli oporność na insulinę, to dwa przeciwstawne sposoby e, zdolności lub braku zdolności e, insuliny do sprawnego usuwania glukozy z krążenia. Nasz organizm w naturalnym stanie dąży do tak zwanej euglikemii, inaczej nazywanej normoglikemią, czyli do prawidłowego poziomu cukru we krwi. Insulinooporność sama w sobie nie jest chorobą, tylko zaburzeniem metabolicznym. Jest to sygnał ostrzegawczy od organizmu, którego nie należy ignorować, ponieważ niezaopiekowana insulinooporność prowadzi do licznych zaburzeń zdrowotnych, między innymi do cukrzycy typu drugiego czy otyłości. Oficjalnie insulinoopornością nazywamy stan zmniejszonego działania insuliny na tkanki docelowe, pomimo prawidłowego lub podwyższonego stężenia insuliny w surowicy krwi. Mówiąc prosto, insulinooporność polega na zmniejszonej wrażliwości tkanek na insulinę. Receptory znajdujące się na komórkach odpowiedzialne za wiązanie cząsteczek insuliny reagują na nią słabiej niż powinny. Insulina nie działa, mimo że jej stężenie we krwi jest prawidłowe. W rezultacie poziom glukozy nie zmniejsza się wystarczająco i rośnie glikemia, czyli stężenie glukozy we krwi. Jednocześnie trzustka jest wciąż pobudzana do wydzielania większej ilości insuliny. Dochodzi więc do sytuacji, gdzie podniesiony jest poziom glukozy i insuliny. Podniesiony jest zbyt długo.
U osób zmagających się z insulinoopornością dochodzi często do bardzo wysokiego wyrzutu insuliny, nieadekwatnego do wzrostu poziomu glukozy we krwi. Zaburzenie to może mieć charakter pierwotny, wynikający z uwarunkowań genetycznych lub wtórny, spowodowany otyłością lub innymi zaburzeniami hormonalnymi. Wyróżnia się trzy główne mechanizmy powstawania insulinooporności: przedreceptorową, postreceptorową i receptorową. Klasycznym przykładem oporności przedreceptorowej jest tak zwany zespół mutowanej insuliny, w której wykazano genetycznie uwarunkowaną nieprawidłową budowę cząsteczki insuliny. W zespole tym stwierdza się prawidłową reakcję na insulinę egzogenną, czyli taką pochodzącą, podaną z zewnątrz, natomiast w stosunku do insuliny wydzielanej przez organizm występuje insulinooporność, czyli no komórki jak jakby jej nie widziały. Inne przyczyny przedreceptorowej oporności na insulinę jest zwiększona degradacja insuliny, obecność we krwi przeciwciał wiążących cząsteczki insuliny, czy obecność we krwi substancji lub hormonów o działaniu antagonistycznym wobec insuliny, takich jak kortyzol, glukagon, hormon wzrostu, hormon tarczycy czy androgeny. Oczywiście chodzi o nadmiar tych hormonów. Na przykład u chorych z zespołem Cushinga do powstawania insulinooporności przyczynia się zwiększenie wątrobowego wytwarzania glukozy wynikające z pobudzenia glukoneogenezy przez kortyzol. Z kolei hormon wzrostu wywiera efekt antyinsulinowy poprzez wpływ na obwodowe zużywanie glukozy, jak i zwiększenie wątrobowej produkcji glukozy. Z kolei w insulinooporności receptorowej chodzi o to, że receptor nie reaguje na insulinę. Związane jest to zazwyczaj ze zmniejszeniem liczby receptorów insulinowych lub ich powinowactwa do insuliny. Ten mechanizm nie odgrywa jednak zasadniczej roli w patofizjologii insulinooporności, ponieważ udowodniono, że insulina wywołuje swój maksymalny efekt w tkankach obwodowych już po wysyceniu dziesięć procent receptorów. Trzeci mechanizm, czyli postreceptorowy. Mamy tu do czynienia ze zaburzonymi sygnałami pomiędzy receptorami a insuliną lub nieprawidłowościami w budowie i działaniu transporterów glukozy do wnętrza komórki. W tym przypadku czynniki środowiskowe oraz żywieniowe odgrywają największą rolę. Dodatkowo insulinooporność może mieć postać wątrobową, dotyczy wtedy komórek wątroby, czyli hepatocytów, i jest związana ze zwiększoną produkcją glukozy w godzinach nocnych oraz podczas postu, lub insulinooporność obwodową, która charakteryzuje się niewrażliwością mięśni na działanie insuliny. Każdy z nas ma inną wrażliwość na insulinę. Można mieć genetyczną skłonność do insulinooporności, jednak poza tym jest dużo innych czynników odpowiadających za naszą wrażliwość na insulinę. Za insulinooporność mogą być odpowiedzialne takie czynniki jak nadmierna podaż energii i siedzący tryb życia, które przyczyniają się do nadwagi oraz otyłości, a tym samym zwiększają prawdopodobieństwo rozwinięcia się insulinooporności. Nadmiar stresu czy niedobór snu to również czynniki, które sprzyjają zaburzonej wrażliwości na insulinę. Do innych przyczyn insulinooporności możemy zaliczyć zaburzenia pracy tarczycy, hiperprolaktynemię, hiperandrogenemię, P C O S czy chorobę Cushinga. W jaki sposób sprawdzić, czy zmagamy się z insulinoopornością?
Najpierw warto zwrócić uwagę na objawy. Osoby zmagające się z insulinoopornością często zmagają się z takimi objawami jak senność po posiłkach i w ciągu dnia, em, częste uczucie zmęczenia i silne spadki energii, e, silna ochota na słodycze, podwyższone ciśnienie krwi, duży apetyt, e, i szybkie przybieranie masy ciała, a także częste bóle głowy, problemy z koncentracją i tak zwany brain fog, o którym więcej mówiłam w tym filmie. Poza objawami oczywiście niezbędna będzie odpowiednia diagnostyka, czyli przede wszystkim badanie poziomu glukozy i insuliny na czczo i po obciążeniu glukozą. Najczęściej wykorzystywanym sposobem, jeżeli chodzi o diagnostykę insulinooporności, jest obliczenie wskaźnika H O M A, który jest ilorazem stężenia glukozy i insuliny na czczo podzielonej przez dwadzieścia dwa i pół. Wartość, przy którym rozpoznaje się insulinooporność, pozostaje wciąż sporna. Większość ekspertów jednak uważa, że jest nią około dwa i pół. Inną powszechnie stosowaną metodą jest badanie krzywej cukrowej i insulinowej. Badanie to polega na ocenie poziomu glukozy oraz insuliny po wypiciu roztworu złożonego z siedemdziesięciu pięciu gramów glukozy i wody. Pomiary dokonuje się na czczo oraz na godzinę i na dwie po wypiciu roztworu, choć czasem może być wskazanie do innej częstotliwości pomiaru. U osoby zdrowej insulina po dwóch godzinach powinna mieć zbliżoną wartość do tej na czczo. W przypadku osoby z insulinoopornością poziom insuliny utrzymuje się na wysokim poziomie. Czy insulinooporność to choroba na całe życie? Tak jak już wspomniałam, insulinooporność to zaburzenie metaboliczne i jeśli przyczyny nie są stricte genetyczne, to jak najbardziej możliwe jest przywrócenie homeostazy organizmu i prawidłowej pracy gospodarki cukrowej. Zamiast traktować insulinooporność jako etykietę i wymówkę, warto w odpowiedni sposób zadbać o swój organizm, aby po prostu przywrócić równowagę. Wraz ze współistniejącą insulinoopornością jesteśmy narażeni na rozwój, mm, takich chorób jak cukrzyca typu drugiego, choroby układu sercowo-naczyniowego, P C O S czy niealkoholowe stłuszczenie wątroby. Dodatkowo coraz więcej badań wskazuje na to, że insulinooporność może wiązać się z rozwojem choroby Alzheimera ze względu na zwiększoną akumulację beta-amyloidu oraz białka tau w mózgu, których ilość koreluje z nasileniem objawów choroby Alzheimera. Jak już wcześniej wspominałam, na rozwój insulinooporności wpływa wiele czynników, a nadmiar tkanki tłuszczowej jest jednym z nich. Badania sugerują, że przyczyną insulinooporności może być zwiększona ilość tkanki tłuszczowej, zwłaszcza w obszarze trzewnym, czyli brzusznym. Czynnikiem, który łączy tkankę tłuszczową z powstawaniem insulinooporności, są między innymi kwasy tłuszczowe. W klasycznej postaci insulinooporności w miarę upływu czasu z tkanki tłuszczowej uwalniają się między innymi wolne kwasy tłuszczowe, które docierają do krążenia wątrobowego i wywierają toksyczny efekt na komórkę wątrobową, nasilając tym samym insulinooporność. Z kolei nadmiar krążącej w organizmie insuliny wpływa niekorzystnie na będącą już i tak w nadmiarze tkankę tłuszczową, prowadząc do jej większego odkładania. Tym samym tworzy się błędne koło. W badaniach stwierdzono, że wolne kwasy tłuszczowe mogą hamować wychwyt glukozy w tkankach, a ich zwiększona liczba może wpływać negatywnie na działanie receptora insulinowego.
Wprowadzenie dobrze dobranej diety o lekko obniżonej ilości kalorii, prowadzącej do zmniejszenia poziomu tkanki tłuszczowej w organizmie, powoduje obniżenie stężenia wolnych kwasów tłuszczowych, a jednocześnie poprawia wrażliwość tkanek na insulinę. Badania wskazują, że spadek masy ciała o zaledwie trzy do czterech kilogramy może zmniejszyć ryzyko rozwoju insulinooporności aż o pięćdziesiąt osiem procent. Co zatem robić, aby uporać się z insulinoopornością? Jednym z kluczowych elementów jest oczywiście odpowiednia kompozycja diety, jak i odpowiednie pory posiłków. Posiłki powinny być równo rozłożone w czasie dnia i mieć niski ładunek glikemiczny. Zazwyczaj nie ma potrzeby, aby jeść więcej niż trzy posiłki dziennie. W ogóle za zalecanie jedzenia sześciu posiłków dziennie przy insulinooporności to chyba powinny być jakieś kary, bo to jest po prostu działanie spowalniające proces powrotu do zdrowia. Z racji tego, że w większości przypadków nadmiar spożywanej energii jest przyczyną insulinooporności, konieczne będzie wprowadzenie deficytu kalorii, ale rozsądnie dobranego do stanu zdrowia i przeszłości dietetycznej danej osoby. Zbyt duży deficyt może narobić więcej szkody niż pożytku. Diety tysiąc czy tysiąc dwieście kilokalorii w większości przypadków nie powinny być w ogóle stosowane. Deficyt kaloryczny generujemy zarówno poprzez zmniejszenie ilości spożytych kalorii, jak i poprzez dodanie aktywności fizycznej. Ilość aktywności fizycznej również powinna być dobierana indywidualnie. Wracając do diety, nie powinno w niej zabraknąć dobrej jakości białka, a w szczególności tłustych ryb morskich bogatych w kwasy tłuszczowe omega trzy, które mają działanie między innymi przeciwzapalne. Ponieważ u osób z insulinoopornością często obserwuje się zaburzony profil lipidowy, bardzo istotna jest kompozycja kwasów tłuszczowych w codziennej diecie. Choć nie ma potrzeby eliminacji węglowodanów całkowicie z diety, to ważnym elementem jest wyeliminowanie nadmiaru cukrów prostych, zwłaszcza w postaci przekąsek między posiłkami. Osoby zmagające się z insulinoopornością powinny wyeliminować takie nawyki jak jedzenie na przykład samego jabłka dla zabicia głodu między posiłkami, ponieważ taki, mm, takie działanie może nie sprzyjać poprawie glikemii i naszej gospodarki cukrowej. Należy unikać produktów przetworzonych, w szczególności tłuszczów trans oraz alkoholu. Tak jak i w przypadku prewencji innych chorób, model diety śródziemnomorskiej zdecydowanie tutaj wygrywa ze względu na bogactwo warzyw, owoców obfitujących w błonnik roślin strączkowych, a także ryb czy oliwy z oliwek. U osób z insulinoopornością warto skupić się nie tylko na kompozycji jadłospisu, ale również na tak zwanej higienie jedzenia, czyli na tym, w jakich warunkach jemy. Jedzenie bardzo szybko, niedokładne przeżuwanie pokarmu, czy jedzenie przed telewizorem, czy podczas scrollowania telefonu może powodować zmniejszoną odpowiedź hormonów jelitowych, takich jak G L P jeden czy G I P, które zwiększają wrażliwość insulinową oraz są odpowiedzialne za uczucie sytości. W rezultacie może to prowadzić do zwiększonej sekrecji insuliny oraz braku czu-, poczucia sytości po posiłku. Dlatego nie tylko to, co jesz, ale w jaki sposób jesz, ma również ogromne znaczenie w kontekście Twojego zdrowia. Nie możemy również zapominać o aktywności fizycznej, która jest kluczowa, jeżeli chodzi o uwrażliwienie naszych tkanek na insulinę.
Badania wykazują, że wysiłek fizyczny pozytywnie wpływa na organizm poprzez zwiększanie zapotrzebowania mięśni na tlen oraz zwiększone wydzielanie produktów przemiany materii. Wysiłek fizyczny pozytywnie wpływa na redukcję masy ciała, stężenie lipidów w surowicy, tolerancję glukozy oraz podwyższenie wrażliwości tkanek na insulinę. Rodzaj aktywności powinien zostać dobrany indywidualnie w zależności od rodzaju insulinooporności. Jednak zarówno trening oporowy, jak i interwałowy wydaje się być w tym przypadku dobrym pomysłem. Za to mniej skuteczne mogą okazać się długotrwałe wysiłki typu cardio. Ale jak to zwykle bywa, dieta i aktywność fizyczna to nie jedyne aspekty, na które warto zwrócić uwagę w przypadku insulinooporności. Równie ważnym, a może nawet ważniejszym czynnikiem jest oczywiście sen. Jeżeli nie weźmiemy pod uwagę regulacji cyklu dobowego i skupimy się jedynie na diecie czy suplementacji, to nasza walka z insulinoopornością może przynosić marne efekty. Badania wykazują, że już po trzech dniach niedosypiania nasza wrażliwość na insulinę spada o trzynaście procent. Dodatkowo niedosypianie wiąże się ze zwiększonym apetytem, wyższym spożyciem kalorii oraz szybszym przyrostem masy ciała. A to, jak dobrze wiemy, może przyczyniać się do rozwoju insulinooporności. W badaniach laboratoryjnych, w których u osób dorosłych hamowano fazę snu wolnofazowego, czyli głębokiego, która jest najważniejszą fazą snu w kontekście regeneracji naszego organizmu, a nie zmieniali jednocześnie naukowcy w tym badaniu całkowitego czasu snu, zaobserwowano znaczne zmniejszenie wrażliwości tkanek na insulinę oraz zmniejszoną tolerancję glukozy. Spadek wrażliwości na insulinę był tym wyższy, im bardziej skracana była długość snu wolnofalowego. Zresztą więcej na temat tego, jak poprawić jakość snu, mówiłam w tym filmie. Kolejna kwestia to stres. Nadmiar stresu to kolejny czynnik mogący przyczynić się do rozwoju insulinooporności. W badaniach wykazano, że wśród osób, które często znajdują się w sytuacjach stresowych, znacznie częściej obserwowano współistniejącą insulinooporność oraz choroby z układu sercowo-naczyniowego. Zaobserwowano również, że osoby z kiepskimi mechanizmami radzenia sobie ze stresem częściej zapadają na insulinooporność. Stres jest obecny przez całe nasze życie i o ile ten krótkotrwały nie powoduje skutków ubocznych, o tyle długotrwały może być przyczyną licznych chorób. Zresztą o stresie dużo więcej mówiłam w tym filmie. W przypadku długotrwałego stresu we krwi utrzymuje się podwyższone stężenie kwasów tłuszczowych, co, jak wspominałam wcześniej, ma związek z rozwojem insulinooporności. Przewlekły stres to również podwyższony kortyzol, a ten sprzyja podwyższonemu poziomowi glukozy we krwi, co długotrwale może przyczyniać się właśnie do zaburzeń pracy gospodarki cukrowej. A co z suplementacją? Należy pamiętać, że suplementacja w przypadku zaburzeń metabolicznych to zawsze będzie dodatek. Nigdy przez samo łykanie berberyny czy witaminy D trzy nie poradzimy sobie z insulinoopornością. Ale jeśli już podstawy są ogarnięte, to możemy pomyśleć o dopełnieniu całości dobrze dobraną suplementacją. Zawsze dobrej jakości i zawsze dobieraną indywidualnie.
Patrząc ogólnie, to jednym z najczęściej wybieranych suplementów przy insulinooporności jest berberyna. Ma ona działać przeciwzapalnie, antybakteryjnie, a także zwiększać wrażliwość na insulinę oraz zmniejszać wyrzut glukozy. Badania wykazują, że suplementacja tysiąc pięćset miligramów berberyny rozłożonej na równo do posiłków jest praktycznie równie skuteczna jak przyjęcie tysiąc pięćset miligramów metforminy. Dodatkowo berberyna działa pozytywnie na profil lipidowy, który często bywa zaburzony w przypadku insulinooporności. Również magnez może być korzystnym uzupełnieniem terapii dla osób z zaburzeniami metabolizmu glukozy. Badania wykazują, że prawidłowe funkcjonowanie receptorów insulinowych w dużej mierze zależy od magnezu. Wysoki poziom insuliny powoduje zwiększone wydalanie magnezu wraz z moczem, powodując znaczną utratę tego pierwiastka oraz jego niedobory w organizmie. Okazuje się, że suplementacja magnezem przez ponad cztery miesiące znacząco poprawia indeks H O M A I R oraz poziom glukozy na czczo, zarówno u osób z cukrzycą, jak i bez cukrzycy. Dlatego włączenie tego suplementu wydaje się być dobrym pomysłem dla osób borykających się z insulinoopornością. Kolejnym suplementem wartym uwagi jest cynk. Badania wykazują, że cynk ma duże znaczenie w kontekście regulacji gospodarki hormonalnej, a suplementacja cynkiem pozytywnie wpływa na zmniejszenie stężenia glukozy na czczo oraz dwie godziny po posiłku, zmniejsza także stężenie insuliny na czczo, a tym samym znacząco zmniejsza poziom wskaźnika H O M A I R. Nie powinniśmy również zapominać o suplementacji witaminą D, której niedobory są powiązane między innymi z rozwojem zaburzeń metabolicznych. Jedno z badań wykazało, że suplementacja witaminą D w wysokości czterech tysięcy jednostek międzynarodowych dziennie przez sześć miesięcy znacznie poprawiła wrażliwość na insulinę oraz zmniejszyła insulinooporność. Warto również przyjrzeć się takim substancjom jak ekstrakt cynamonu czy resweratrol. Ekstrakt cynamonu znacząco poprawia insulinowrażliwość, obniżając wzrost glukozy we krwi zarówno na czczo, jak i po posiłku. Dodatkowo wpływa on pozytywnie na profil lipidowy, obniża stan zapalny w organizmie, a także ciśnienie krwi. Z kolei resweratrol wykazuje właściwości antyoksydacyjne, reguluje profil lipidowy oraz stabilizuje poziom glukozy we krwi. Oczywiście nie oznacza to, że osoba z insulinoopornością powinna włączyć wszystkie te suplementy naraz. Suplementacja, tak jak i dieta czy aktywność fizyczna, zawsze powinny zostać dobrane indywidualnie i będę to powtarzać jak mantrę. Niektóre przypadki insulinooporności mogą wymagać włączenia farmakologii, o czym oczywiście będzie decydował lekarz. Celem leczenia insulinooporności jest nie tylko poprawa insulinowrażliwości, ale również ochrona komórek beta trzustki. Najbardziej popularnym lekiem stosowanym w przypadku insulinooporności jest metformina. Metformina to lek hipoglikemizujący, stosowany często w cukrzycy typu drugiego w celu obniżenia właśnie poziomu glukozy we krwi. Zwiększa ona insulinowrażliwość hepatocytów i miocytów, obniża również stężenie cholesterolu oraz triglicerydów, a także hamuje wchłanianie glukozy z przewodu pokarmowego i pomaga w redukcji masy ciała. Dodatkowo metformina nie działa silnie i nie powoduje hipoglikemii, czyli szybkich spadków cukru we krwi, co sprawia, że w większości przypadków jest lekiem bezpiecznym.
Nie oznacza to jednak, że wraz z zażywaniem metforminy możemy zapomnieć o zmianie naszych nawyków żywieniowych czy wprowadzaniu aktywności fizycznej. Metformina powinna być zażywana czasowo, a w międzyczasie powinniśmy skupić się na wdrażaniu innych zmian do naszego stylu życia, które umożliwią pozbyć się insulinooporności raz na zawsze. Wdrożenie regularnej aktywności fizycznej, postawienie na pełnowartościową, dobrze zbilansowaną dietę, a także zadbanie o jakość snu oraz radzenie sobie ze stresem to najlepsze, co możemy zrobić nie tylko w kontekście naszej gospodarki cukrowej, ale również zapobiegania innym chorobom. Jeżeli zdiagnozowano u Ciebie insulinooporność, to znak, że czas zająć się sobą. Przestać bagatelizować nieprzespane noce i nieregularny tryb życia oraz zadbać o rzeczy, na które dotychczas nie zwracałeś, nie zwracałaś uwagi. Pamiętaj, insulinooporność to nie wyrok. Na dziś to już tyle. Daj znać w komentarzu, jak udało Ci się poradzić z insulinoopornością, jeżeli miałeś, miałaś taką przygodę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Wiedza na życie i oczywiście pamiętaj łapki w górę i subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Do usłyszenia!
There in my mind. But I just don't know, I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out.